Polak, Rusek i Niemiec lecą samolotem. Niestety mieli przeciążenie i sterujący Rusek krzyczy: hej, zrzućcie coś tam. Rzucili skrzynkę srebra. Po godzinie, gdy za sterami zasiadł Niemiec, sytuacja się powtórzyła i krzyczy: hej, rzućcie coś tam. Rzucili złoto. Gdy sterował Polak, obciążenie samolotu znów było zbyt duże, więc rzucili bombę. Po wylądowaniu na Okęciu poszli na miasto i słyszą, jak rozmawiają trzy kobiety przed kościołem. Wiecie co, jak mój Stasio szedł drogą, to przed nogi skrzynka srebra mu spadała, mówi Zośka. To jeszcze nic. Jak mój Karol szedł drogą, to mu skrzynka złota na łeb spadła, powiedziała Kryśka. Tam, jak mój Heniek się spierdział, to cała chałupa się zawaliła, zakończyła Halina. Był sobie Polak, Niemiec i Rusek, chcieli pójść do kina. Poszli do diabła, żeby wziąć jakąś rzecz. Polak wziął latarkę, Niemiec piłę spalinową, a Rusek siekierę. Rusek wszedł pierwszy, usłyszał: zjem cię, obedrę cię ze skóry, uciekł. Teraz Niemiec słyszy: zjem cię, obedrę cię ze skóry, uciekł. Polak wchodzi, słyszy: zjem cię, obedrę cię ze skóry. Polak włącza latarkę, a tam małpa mówi do banana, cudzysłów, zjem cię, obedrę cię ze skóry. Kubańczyk, Szkot, Irlandczyk i Polak jadą pociągiem. W pewnym momencie Kubańczyk wyjmuje cygaro. Najlepsze, prosto z Kuby, warte kupę szmalu. Podpala je, bierze jednego macha i wyrzuca przez okno. Co robisz? Dziwą się pozostali. Jestem Kubańczykiem, w moim kraju jest mnóstwo takich cygar. Mogę sobie pozwolić na to. Mija trochę czasu. Szkot wyjmuje butelkę 50-letniej szkockiej whisky. Cudowny kolor i aromat, oczywiście cena również odpowiednia. Nalewa sobie pół szklaneczki i również wyrzuca resztę przez okno. Wszyscy oczywiście zdziwieni. Szkot odpowiada: w moim kraju takiej whisky pod dostatkiem. Gdzie się człowiek nie odwróci, tam mnóstwo takich butelek. Ponownie mija trochę czasu. Wstaje Irlandczyk i wyrzuca Polaka przez okno. I mówi: mamy tego dużo, i idą przez pustynię. Polak, przecinek, Rus i Niemiec idą i zauważyli wielbłąda. Polak i Niemiec wsiedli na garby wielbłąda, a Rus mówi: a co ze mną? A Polak zsiadł z wielbłąda, podniósł wielbłądowi ogon i mówi: a ty, Rusek, do kabiny. Polak, Rusek i Niemiec wyławiają złotą rybkę. Mówi one, że spełni trzy życzenia. Rusek mówi: chcę, aby każdy Rosjanin miał nowe BMW. Niemiec mówi: chcę, aby każdy Niemiec miał dom. Polak mówi: jeżeli każdy Rusek ma BMW, a każdy Niemiec dom, to cappuccino poproszę. Umiera Francuz. Na łożu śmierci pyta swoja żonę: Emmanuele, czy zdradziłaś mnie? Tak, pamiętasz, miałam takie wspaniale perfumy. To od niego. Umiera Amerykanin. Na łożu śmierci pyta swoja żonę: Susan, czy zdradziłaś mnie? Tak, pamiętasz, miałam takie piękne futro. To od niego. Umiera Rusek. Na łożu śmierci pyta swoja żonę: Nataszka, czy zdradziłaś ty mnie? Tak, pamiętasz, miałeś taka piękną czapkę.
To on ci zajebał. Polak, Niemiec i Rusek musieli przejść przez mrowisko. Takim nakazał diabeł. Pierwszy poszedł Niemiec, oblazły go mrówki i uciekł. Potem Rusek, oblazły go mrówki i uciekł. Polak przeszedł. Jak to zrobiłeś? Pyta Rusek. Zabiłem jedną, reszta poszła na pogrzeb. Diabeł złapał Polaka, Niemca i Ruska. Dał im po dwie metalowe kulki i obiecał, że ich wypuści, jeśli zrobią z tymi kulkami coś, co go zadziwi. Niemiec podrzucił wysoko jedną kulkę. Zaraz potem podrzucił drugą i trafił nią w tę pierwszą. No, całkiem niezłe, powiedział diabeł. Ruski położył na ziemi jedną kulkę, a na niej ostrożnie położył drugą i nie spadła. Też niezłe, mówi diabeł. A teraz zobaczymy, co zrobi Polak. Niestety, Polak jedną kulkę zgubił, a drugą zepsuł. Warszawiak, Ślązak i Kaszub pojechali na wczasy do Egiptu. Gdy płynęli łódką, wyłowili z wody gliniany dzban z dziwną pieczęcią. Po chwili złamali tę pieczęć i z dzbana wyleciał dżin. Uwolniliście mnie, spełnię wasze trzy życzenia, po jednym na każdego. Kaszub, ja tak kocham Kaszuby, niech zawsze woda w jeziorach będzie czysta, ryb będzie pod dostatkiem, a turyści niech będą porządni i bogaci. Dżin, nudnawe życzenie, ale jak chcesz, zrobione. Warszawiak, wybuduj dookoła Warszawy ogromny mur, żeby odgrodzić moje miasto od reszty tego zacofanego kraju i żeby żadni wsiowi mi tu nie przyjeżdżali. Dżin, ok, zrobione. Teraz ty myślnik dżin zwraca się do Ślązaka. Ślązak, powiedz mi coś więcej o tym murze wokół Warszawy. No, otacza całe miasto, jest betonowy, wysoki na kilometr i szeroki na 3 kilometry u podstawy. Mysz się nie prześlizgnie. Ślązak, dobra, nalej wody do pełna.